Witam serdecznie, zaprezentuję Państwu parkowanie skośne. Parkowanie skośne. Dojeżdżamy, włączamy kierunkowskaz prawy. Dojeżdżamy powolutku, pamiętamy, nie spieszymy się, manewr nie jest na czas. Nasze lusterko wyjeżdża za bok pojazdu, rozpoczynamy kręcenie kierownicą. Obserwujemy pojazd, koło którego parkujemy. Jeżeli nasze auto osiąga linię równoległą z tym autem, prostujemy koła, podjeżdżamy, koła mogą oprzeć się o krawężniczek, ustawiamy dźwignię w pozycji neutralnej, zaciągamy ręczny, w taki sposób kończymy parkowanie. Wyjazd, prawy kieruneczek, bieg wsteczny, opuszczamy ręczny, upewniamy się o możliwości jazdy i wolniutko, proszę Państwa, z zachowaniem szczególnej ostrożności wyjeżdżamy na drogę. Przypominam, że cofanie to szczególna ostrożność. Umiejętności, które tutaj musimy teraz pokazać, to umiejętności z rękawa, czyli jazda wolniutka na półsprzęgle z minimalną prędkością. Nie potrzebujemy się spieszyć. Przypominam, manewr nie jest na czas, nie jest płynny, czyli możemy się zatrzymywać. Wyjechaliśmy na drogę. Bieg numer jeden. Upewniamy się o możliwości jazdy i jedziemy.